Po co smarować pięty jodem? Co to daje, poza żółtymi śladami na pościeli? Ale w rzeczywistości metoda, którą do dziś stosuje się w wiejskich przychodniach i sanatoriach, okazuje się tak skuteczna, że rzadko się o niej mówi, po prostu dlatego, że nie wymaga drogich leków i nie przynosi zysków. Dziś wyjaśnimy, dlaczego ta metoda działa, jakie procesy uruchamia w organizmie i jak może pomóc, nie tylko piętom, ale też naczyniom krwionośnym, tarczycy, a nawet układowi odpornościowemu. Pięty wydają się najmniej medyczną częścią ciała, a jednak z punktu widzenia anatomii i fizjologii są to silnie aktywne strefy, przez które można łagodnie oddziaływać na cały organizm. To nie ezoteryka ani mit ludowej medycyny, lecz fakty, potwierdzone przez praktykę refleksoterapii, fizjologii i medycyny regeneracyjnej. Po pierwsze, w okolicy pięt znajduje się wiele punktów refleksyjnych powiązanych z narządami wewnętrznymi i układami. W tradycyjnej medycynie chińskiej i w zachodniej refleksologii pięty uznaje się za strefy projekcyjne, m.in. dla nerek, pęcherza moczowego, jelit, tarczycy i serca. Oddziałując na te strefy przez skórę, można pośrednio stymulować pracę narządów, poprawiać krążenie i przywracać równowagę regulacyjną. Po drugie, tkanki pięty są wyjątkowo gęste i dobrze chronione, co czyni je idealnym miejscem do stosowania środków działających powoli i równomiernie. Jod, w przeciwieństwie do kremów i maści, nie wnika natychmiast, działa stopniowo, rozprzestrzeniając się w górnych warstwach skóry. Dzięki swojej strukturze, pięta pozwala jodowi działać łagodnie i długotrwale, bez podrażnień i poparzeń. Po trzecie, pięty i stopy są silnie obciążone naczyniowo, choć nie przebiegają tu główne tętnice, przez te punkty przechodzi ciężar całego ciała, więc każda poprawa mikrokrążenia wpływa nie tylko lokalnie, lecz także na całą dolną część ciała, zmniejsza zastój żylny, poprawia odżywienie tkanek i łagodzi napięcie. Wreszcie, pięty to część ciała, o którą rzadko dbamy, nie smarujemy ich kremami, nie masujemy, nie zwracamy uwagi, dopóki nie pojawią się pęknięcia lub ból. Ale to właśnie regularna troska o pięty może być punktem wyjścia do regeneracji całego organizmu, krok po kroku, noc po nocy. Jodzie mówi się wiele i nie wszystko z tego jest potwierdzone, jedni twierdzą, że wnika głęboko i leczy od środka. Inni uważają, że działa wyłącznie jako środek odkażający i nie ma wpływu ogólnoustrojowego, ale jeśli spojrzymy na to z perspektywy fizjologii, odpowiedź leży pośrodku i jest ciekawsza, niż się wydaje. Skóra rzeczywiście jest barierą, ale nie jest całkowicie szczelna. Niektóre substancje mogą przez nią przenikać, zwłaszcza w warunkach spokoju, ciepła i długiego kontaktu. Jod należy do takich substancji. Jego zdolność do wchłaniania przez skórę to fakt znany i potwierdzony, nie oznacza to, że jod natychmiast trafia do krwiobiegu i zmienia funkcjonowanie narządów. Ale w ograniczonej ilości rzeczywiście przenika przez naskórek, do limfy, tkanek, naczyń włosowatych, zwłaszcza przy regularnym stosowaniu.
Jod działa także miejscowo, ma właściwości przeciwzapalne, odkażające i rozszerzające naczynia, po nałożeniu na pięty pobudza dopływ krwi do głębszych tkanek, poprawia mikrokrążenie i uruchamia procesy regeneracji. Ciepło, które odczuwamy po aplikacji, to nie tylko reakcja skóry, to wynik przyspieszenia przemiany materii w danym obszarze. Jeśli chodzi o działanie ogólnoustrojowe, wiele zależy od stanu organizmu. Przy łagodnym niedoborze jodu jego zewnętrzne dostarczanie przez skórę może być delikatną formą wsparcia, która nie przeciąża tarczycy. Dlatego właśnie lekarze starej szkoły polecali jod nie tylko jako środek odkażający, ale również jako środek stymulujący i regulujący, szczególnie w chłodne miesiące i przy słabym krążeniu. Warto zrozumieć, jod przez skórę to nie lek w tradycyjnym sensie, lecz narzędzie wspierające, które działa łagodnie, zarówno na tkanki, jak i na strefy refleksyjne, w tym tkwi jego siła i powód, dla którego stosowano go przez lata, cicho, ale skutecznie. Siatka z jodu to jeden z zabiegów dobrze znanych starszemu pokoleniu, w dzieciństwie rysowano ją na plecach przy kaszlu. Na stawach przy bólu, na klatce piersiowej przy przeziębieniu, nikt wtedy nie pytał, jak to działa, po prostu wiedziano, skoro pomaga, to trzeba robić. Ale jeśli przyjrzeć się bliżej, za tą prostą metodą stoi cały szereg fizjologicznych i terapeutycznych efektów, które także dziś zasługują na uwagę. Metoda wywodzi się z radzieckiej praktyki terapeutycznej, w której szeroko stosowano miejscowe środki drażniące, gorczyce, bańki, nacierania spirytusem czy terpentyną. Siatka z jodu była łagodniejszą alternatywą, dostępną, nie powodującą poparzeń, a jednocześnie dającą wyraźny efekt naczyniowy i przeciwzapalny. Gdy jod nakłada się cienkimi liniami, najczęściej w formie kratki, zaczyna wnikać w górne warstwy naskórka, powoduje to lekkie podrażnienie receptorów, rozszerzenie naczyń włosowatych i zwiększenie przepływu krwi. W rezultacie poprawia się odżywienie tkanek, zmniejsza obrzęk i przyspiesza wchłanianie stanów zapalnych, przy aplikacji na stawy czy mięśnie, łagodzi napięcie i poprawia ruchomość. Jest też inny mechanizm, siatka to nie tylko wzór, to sposób na maksymalizację kontaktu jodu ze skórą, bez nakładania pełnej warstwy, która mogłaby spowodować podrażnienie, dzięki temu wchłanianie jest równomierne i kontrolowane. Taka forma aplikacji stymuluje nie tylko reakcję miejscową, ale też ogólną, w tym odpornościową i naczyniową. Co ciekawe, szybkie znikanie siatki z powierzchni skóry było dawniej uważane za oznakę niedoboru jodu. Lekarze oceniali zapotrzebowanie organizmu na podstawie szybkości wchłaniania i choć nie jest to dokładna metoda diagnostyczna, wieloletnie obserwacje potwierdzały jej praktyczną wartość. Tym samym, siatka z jodu to nie naiwna metoda z przeszłości, ale przemyślany sposób łagodnej stymulacji, oparty na prostych zasadach: ciepło, krążenie, regeneracja.
Na tych samych zasadach opiera się metoda nakładania jodu na pięty, tyle że działa w innym kierunku i przynosi jeszcze głębszy efekt. Uczucie ciężkości nóg to jeden z najczęstszych i najbardziej niepokojących sygnałów, zwłaszcza u osób starszych. Pojawia się nie tylko po długim spacerze, ale również w spoczynku, wieczorem lub w nocy. Przyczyną jest zaburzone krążenie, szczególnie w naczyniach włosowatych i żylnym odpływie, i właśnie w tym miejscu metoda z jodem na piętach zaczyna działać, zaskakująco, ale skutecznie. Gdy nakładamy jod na pięty, następuje refleksyjna stymulacja drobnych naczyń włosowatych znajdujących się w skórze i tkance podskórnej. Jod działa jak łagodny środek drażniący, powodując rozszerzenie naczyń, napływ krwi do tkanek i aktywację miejscowego krążenia. Pozwala to poprawić odżywienie komórek, przyspieszyć przemianę materii i usunąć nadmiar płynów z tkanek, dzięki temu zmniejsza się obrzęk, szczególnie w okolicy kostek i podudzi. Mięśnie stają się mniej napięte, znika uczucie rozpierania, zmniejsza się nacisk na zakończenia nerwowe, a razem z tym ustępuje ciężkość nóg, która wcześniej przeszkadzała zasnąć lub zmuszała do ciągłego zmieniania pozycji w fotelu. Ponadto regularne oddziaływanie na pięty korzystnie wpływa na pracę układu żylnego, poprawia się odpływ żylny, zmniejsza zastój krwi, spada ryzyko napięcia żylnego i pojawienia się pajączków naczyniowych. Jest to szczególnie ważne dla osób, które dużo siedzą lub cierpią na przewlekłą niewydolność żylną. Taki efekt nie pojawia się natychmiast, ale już po kilku dniach regularnych zabiegów zauważa się, że nogi mniej się męczą, nie puchną wieczorem, znika potrzeba rozcierania ich lub unoszenia do góry. Jod, działając prosto i miejscowo, uruchamia głęboki mechanizm regeneracji, który pomaga nogom poczuć się lżej, dosłownie i w przenośni. Skurcze łydek, buczenie nóg po przebudzeniu i uczucie zimna nawet pod ciepłą kołdrą, wszystko to wydaje się odrębnymi problemami, ale w rzeczywistości wiąże się z tym samym, zaburzoną regulacją nerwowo-naczyniową i słabą wymianą ciepła w dolnych partiach ciała. U osób starszych to szczególnie częste. Mięśnie tracą elastyczność, naczynia włosowate stają się mniej drożne, a przewodnictwo nerwowe spowolnione i właśnie tutaj metoda z jodem na pięty pokazuje się z nieoczekiwanej strony. Gdy nakładamy jod na okolice pięty, dochodzi do łagodnego, ale trwałego podrażnienia receptorów czuciowych, które są połączone z obwodowym układem nerwowym. To podrażnienie nie jest bolesne, ale wystarczające, by pobudzić zakończenia nerwowe i poprawić przewodnictwo sygnałów między mózgiem a tkankami. Innymi słowy, połączenia między mózgiem a nogami stają się żywsze, mięśnie zaczynają reagować szybciej i dokładniej, a ich mimowolne skurcze, czyli skurcze, ustępują. Równolegle uruchamia się proces przywracania wymiany ciepła, jod rozszerza naczynia włosowate, poprawia ukrwienie w zimnych obszarach, w tym w stopach. Krew przynosi ciepło, tlen, składniki odżywcze. Jeśli wcześniej stopy były zimne nawet pod kołdrą, teraz zaczynają rozmarzać od wewnątrz, tkanki nagrzewają się nie z zewnątrz, lecz dzięki poprawionemu krążeniu.
Jeśli chodzi o uczucie buczenia nóg, to częsty skutek nocnego zastoju żylnego, kiedy tkanki są przepełnione płynem i słabo dotlenione, przy regularnym stosowaniu jodu poprawia się odpływ żylny, znika obrzęk, a uczucie buczenia ustępuje miejsca lekkości i komfortowi po przebudzeniu. Wielu osobom jod kojarzy się wyłącznie ze środkiem antyseptycznym, do przemywania ran i zadrapań, ale jego działanie nie ogranicza się tylko do odkażania. Przy aplikacji na skórę jod wykazuje silne właściwości przeciwzapalne, szczególnie w głębokich tkankach, takich jak powięzie, ścięgna i przyczepy mięśni. Dzięki temu jest przydatny w wielu problemach, z którymi zmagają się osoby starsze, ostroga piętowa, zapalenie powięzi, napięcie mięśni i przewlekły ból stóp. Powięzie to gęste osłonki pokrywające mięśnie, ścięgna i więzadła, z wiekiem tracą elastyczność, stają się suche i mniej ruchome, powoduje to dolegliwości bólowe, szczególnie przy wstawaniu, chodzeniu, zmianie pozycji. Jednym z częstych objawów jest poranny ból pięty lub podeszwy, gdy trzeba się rozchodzić, zanim poczuje się ulgę. W tym przypadku jod pomaga zmniejszyć stan zapalny tkanek, zmiękczyć powięź i przywrócić mikrokrążenie. Szczególne znaczenie ma ostroga piętowa, kostny narośl, która powoduje silny ból przy nacisku i chodzeniu. Jod nie usuwa samego narośla, ale łagodzi stan zapalny wokół niego, zmniejsza obrzęk i nacisk na zakończenia nerwowe, dzięki temu ból staje się znacznie słabszy, zwłaszcza rano i po wysiłku. Jod pomaga również przy przewlekłym napięciu mięśni i ścięgien, na przykład u osób z płaskostopiem lub nieprawidłowym chodem często dochodzi do zapalenia przyczepów mięśni łydki do pięty. Regularne nakładanie jodu na noc działa jak przeciwzapalny kompres, który nie wymaga bandaży ani maści, stopniowo zmniejsza się napięcie, znika uczucie ciągnięcia w stopie, poprawia się ruchomość. Warto podkreślić, że jod wnika w skórę głębiej niż większość kremów i nie blokuje receptorów jak środki przeciwbólowe, lecz usuwa samą przyczynę dyskomfortu, stan zapalny i przeciążenie tkanek, dlatego jego efekt pojawia się powoli, ale działa długo. Jod to nie tylko środek do stosowania zewnętrznego, lecz ważny mikroelement biorący udział w pracy tarczycy, metabolizmie i funkcjonowaniu układu odpornościowego, nawet przy stosowaniu zewnętrznym, szczególnie na strefy refleksogenne, może łagodnie stymulować mechanizmy obronne organizmu. W tym właśnie tkwi główny paradoks tego prostego środka, działa głębiej, niż się powszechnie uważa, skóra to nie tylko bariera, ale organ łączący środowisko zewnętrzne z wewnętrznymi układami. W okolicy pięt znajdują się strefy refleksyjne związane z różnymi narządami i funkcjami, jelitami, nerkami, układem oddechowym i tarczycą.
Podczas aplikacji jodu na te strefy drażnimy receptory, które przekazują impulsy do ośrodkowego układu nerwowego. Odpowiedzią na to jest reakcja miejscowa i ogólna, poprawa mikrokrążenia, aktywacja odpływu limfy i wzmocnienie odporności. Ponadto jod jest znany ze swojej zdolności do hamowania wzrostu bakterii, wirusów i grzybów, nawet w małych dawkach tworzy na powierzchni skóry środowisko niekorzystne dla patogenów, co jest szczególnie ważne w sezonie infekcji i osłabionej odporności. Dzięki temu skóra, zwłaszcza w obszarach powiązanych z narządami wewnętrznymi, staje się aktywną częścią bariery ochronnej. Zaobserwowano, że przy niedoborze jodu w organizmie, jego aplikacja na skórę prowadzi do szybkiego wchłaniania, natomiast przy prawidłowym poziomie ślad pozostaje na długo. To skłoniło lekarzy starej szkoły do stosowania jodowej siateczki nie tylko jako metody leczenia, lecz także jako prostego testu na niedobór jodu, który ma bezpośredni związek z osłabieniem odporności. Choć metoda wydaje się prosta, nakładanie jodu wymaga ostrożności i przestrzegania kilku ważnych zasad, by naprawdę zadziałała i nie wywołała podrażnienia lub efektu odwrotnego. Liczy się tu dawkowanie, częstotliwość, pora dnia oraz stan skóry. Przede wszystkim zabieg najlepiej wykonywać wieczorem, przed snem. W nocy aktywują się procesy regeneracyjne w organizmie, naczynia krwionośne się rozszerzają, a skóra staje się bardziej podatna na działanie zewnętrzne. Jod nałożony na noc działa dłużej i głębiej, a ruchy nóg są ograniczone do minimum, co wydłuża kontakt substancji ze skórą. Przed aplikacją należy przygotować skórę, pięty powinny być suche, czyste i bez uszkodzeń. Nie należy stosować jodu na skórę z pęknięciami, otarciami lub podrażnieniami. W takich przypadkach można doznać oparzenia lub silnego przesuszenia. Jeśli skóra jest zrogowaciała, warto wcześniej zrobić ciepłą kąpiel i delikatnie usunąć martwy naskórek, ale bez naruszenia tkanek. Jod można nakładać patyczkiem kosmetycznym lub wacikiem, cienką warstwą, nie zalewając całej pięty, lecz NP, wykonując jodową siateczkę. Pozwala to na stopniowe działanie substancji i zmniejsza ryzyko podrażnień. Na początek warto potraktować tylko jedną piętę i obserwować reakcję skóry. Częstotliwość stosowania 2-3 razy w tygodniu to w zupełności wystarczy, by uruchomić fizjologiczne procesy i nie przesuszyć skóry. Częściej nie znaczy lepiej. Przy zbyt częstym stosowaniu może pojawić się łuszczenie, swędzenie, suchość. Ważne jest również obserwowanie reakcji organizmu. Jeśli skóra długo pozostaje zabarwiona i nie wchłania jodu, to normalne, ale jeśli pojawi się dyskomfort, pieczenie, zaczerwienienie, warto zrobić przerwę lub zamienić czysty jod na łagodniejszą wersję, NP, wymieszaną z olejem rycynowym.
Czysty jod ma silne działanie, ale może przesuszać skórę, szczególnie przy regularnym stosowaniu. Aby temu zapobiec i wzmocnić efekt terapeutyczny, często łączy się go z innymi naturalnymi składnikami, łagodnymi, ale skutecznymi. Takie połączenia wydłużają działanie, poprawiają wchłanianie i sprawiają, że zabieg jest delikatniejszy dla wrażliwej skóry. Ma to szczególne znaczenie dla osób starszych, których skóra na piętach często bywa cienka, sucha lub podatna na pęknięcia. Jednym z najlepszych połączeń jest jod o olej rycynowy. Do jednej łyżeczki oleju dodaje się 2-3 krople jodu, dokładnie miesza i wciera w okolice pięty. Olej rycynowy działa jak nośnik, zmiękcza skórę, pomaga jodowi wnikać głębiej, jednocześnie łagodzi podrażnienia i chroni przed przesuszeniem. Co więcej, sam olej ma działanie przeciwzapalne, dlatego wzmacnia działanie jodu i czyni je bezpieczniejszym. Taki skład można stosować nawet nieco częściej, do 3-4 razy w tygodniu, zwłaszcza w chłodniejszych porach roku. Druga opcja to jod z solą, szczególnie morską, to już nie tyle mieszanka, ile dwuetapowy zabieg. Najpierw robi się ciepłą kąpiel stóp z solą morską, jedna łyżka stołowa na 1 litr wody, otwiera ona pory, poprawia krążenie i przygotowuje skórę. Następnie na suchą piętę nakłada się jod. W tym przypadku efekt jest silniejszy dzięki wcześniejszemu rozszerzeniu naczyń włosowatych i rozluźnieniu tkanek, jod wchłania się lepiej, działa głębiej, a cały zabieg daje wyraźne uczucie ciepła i rozluźnienia nóg. Czasem stosuje się także okłady z miodem i jodem, dla łagodnego ogrzania i zmniejszenia stanu zapalnego, zwłaszcza przy ostrogach piętowych lub przewlekłym napięciu ścięgien, ale ta metoda wymaga ostrożności i obowiązkowego testu uczuleniowego. Połączenia z olejem i solą pozwalają zamienić zwykły apteczny jod w pełnoprawny wieczorny rytuał regeneracji. Łagodność, stopniowe działanie, głębokie wnikanie, to wszystko sprawia, że metoda jest nie tylko skuteczna, ale i komfortowa, zwłaszcza dla tych, którzy mają dość radykalnych rozwiązań i szukają sposobu, by z szacunkiem wesprzeć swoje ciało. Jak każde środki, nawet te najprostsze i sprawdzone, metoda z nakładaniem jodu na pięty może nie przynieść oczekiwanych rezultatów, nie oznacza to, że nie działa, raczej w każdym przypadku trzeba uwzględnić indywidualne cechy organizmu i przestrzegać wszystkich zasad. Przyczyny, dla których efekt może być słaby lub nieobecny, zazwyczaj są oczywiste i warto je znać z wyprzedzeniem. Pierwszy powód – indywidualna wrażliwość lub specyfika skóry. U niektórych osób skóra na piętach jest bardzo gruba, zrogowaciała, o ograniczonej zdolności wchłaniania. Drugi powód – poważne lub niewykryte zaburzenia endokrynologiczne, jeśli w organizmie występuje znaczny niedobór jodu, problemy z tarczycą, zaburzenia metaboliczne lub zaawansowana cukrzyca, miejscowe stosowanie jodu może być niewystarczające.
Zostaw łapkę w górę, jeśli materiał był dla Ciebie pomocny, i podziel się filmem z tymi, którzy również szukają prostego i dostępnego rozwiązania, i najważniejsze, obserwuj swoje ciało, czasem wystarczy naprawdę niewiele, by uruchomić proces regeneracji. Subskrybuj kanał, tu mówimy spokojnie, rzeczowo i z szacunkiem dla wieku i doświadczenia.